Ostatnie w cyklu spotkań, ponieważ to jest spotkanie, gdzie ostatnie z sołectw. Byliśmy w Rusowie, w Gwizdzie, Kukini, w Sianożętach. Dzisiaj jesteśmy w Ustroniu i myślę, że dobrze by było to, co mówiłem też i na, na in, w innych sołectwach, że te spotkania, żeby miały taki charakter właśnie yy, może nie, nie tyle luzacki, co informacyjny dla Państwa i żebyście też swoje żale mogli powiedzieć. My się tego nie boimy yy, usłyszeć, ale też chcielibyśmy informować mieszkańców, co się dzieje, jakie są nasze zamierzenia, jakie dokonania i plany, też i plany związane na rok dwa tysiące dwunasty, bo jak Państwo wiecie, jesteśmy w przeddzień no jakby to zaplanowania już takiego konkretnego budżetu na dwa tysiące dwunasty rok, ale też sporo się działo w roku dwa tysiące jedenastym. No jeszcze mamy przecież półtora miesiąca y, tak naprawdę y, i zimę przed sobą. Mam nadzieję, nie taką srogą, jaka była to y, w tamtym roku i w tym. Y, dzisiaj, dzisiejsze spotkanie też poprosiłem tutaj dyrektora Domu Kultury, y, poprosiłem też panią Magdę Kołosowską, która jest kierownikiem promocji i inwestycji w gminie. To jest bardzo odpowiedzialna funkcja. No i oczywiście pan sekretarz Tomasz Grobla, który ze mną od wielu, wielu lat współpracował w starostwie, a ostatnio właśnie też i w zarządzie dróg powiatowych, gdzie miałem przyjemność z nim współpracować i mam nadzieję, że jeszcze jakiś czas będziemy razem. No jest przewodniczący Rady oczywiście, jako szef, są radni z, naszych, z naszego okręgu. Widzę Mirka u góry też, miło wszystkich radnych. Mam nadzieję, że te pytania będą też do radnych, <laughs> jak będą. No ale to, to tak na marginesie. Ja powiem Państwu, mam dosyć szeroką taką gamę, o której chciałbym z Państwem rozmawiać. Myślę, że dzisiejszą prezentację chciałbym przedstawić, jakby na początek pokazać te problemy takie mniejsze, troszeczkę większe i o tych inwestycjach, które mamy zaplanowane i tych problemach tak, dnia dzisiejszego, a one są w obszarze wodociągów, one są w obszarze remontów, no i o tych nieszczęsnych też problemach Ustronia, jakie są te stragany, które nas tutaj otaczają, przewspaniałe, jak wiemy, szczególnie rano, jak się jedzie o szóstej, siódmej godzinie, to je widać. <clears throat> I no oczywiście będziemy trosze, troszeczkę chcieli powiedzieć o tych inwestycjach, które mamy przygotowane w zasadzie już na dwa tysiące dwunasty rok.
Cieszymy się też z tego, że udało nam się pozyskać jakieś tam środki. Na razie one są dosyć skromne, ale mam nadzieję, że, że będzie lepiej. Ale to jakby po drodze. Ja myślę, że jakbym rozpoczął od prezentacji tutaj tego, co udało nam się troszeczkę naprawić, niewielkimi środkami, ale jednak jest to, jest to spory sukces, jeżeli chodzi może nie tyle co samo Ustronie, ale nie pamiętajcie Państwo, że my żyjemy w gminie Ustronie, a nie w Ustroniu Morskim tylko i wyłącznie. I mówię to zawsze i mówiłem wszędzie. To jest to, co mówię mieszkańcom całej gminy. W Rusowie też powiedziałem dokładnie to samo, bo tam są i roszczenia duże. Zresztą gdzie bym nie był, tam, tam wszyscy mówią, że y, y, chcieliby to, tamto, siamto. Nie chciałbym tutaj y, tłumaczyć każdemu z osobna, bo to jest niesprawiedliwe. Tak jak to próbowano i próbuje się y, y, robić i mówić, że Ustronie to, to jest źródło głównych dochodów, a Rusowo czy Kukinka czy Gwizd tam nie ma dochodów do budżetów, tu chociażby podatków takich wielkich. W związku z tym nas to nic nie obchodzi. Nie, nieprawda. Te wszystkie obszary musi, musimy zrównać w sensie takim, żebyśmy też dali szansę tym ludziom roz, do rozwoju i taką politykę przyjąłem i będę stosował. Tak samo dotyczy to Sianorząd. Tak to jest w życiu, że biedniejszy, Państwo wiecie, nie najlepsza sytuacja, nie najlepsza sytuacja jest na rynku, a i politycznym, i gospodarczym w całej Europie, a już nie mówię w Europie, na świecie. I też ta cząstka tego niebezpieczeństwa takiego budżetowego i finansowego może spaść też i na mieszkańców. Ale to jest kategoria taka, że wszyscy widzimy w zasadzie na co dzień, o tym, o tym mówić nie trzeba. I na tym wstępie bym na razie bym zakończył i może byśmy przeszli do tego, do, do tych inwestycji, których tu, które żeśmy dokumentowali, bo chcemy też taką dokumentację posiadać. Myślę, że warto by powiedzieć, jeżeli chodzi o drogi, to e, takiej opracowanej e, przekazuję berło panu sekretarzowi. Możesz wziąć, żeby lepiej.
Myślę, że nie wiem, czy nie ma potrzeby.
Weź, weź, weź.
Dzień dobry, proszę Państwa, witam serdecznie. Nie wiem, czy jest włączony.
Tylko głośniej, bo nie słychać.
Tak?
Słychać?
Momencik.
Jest, jest włączony. Jest, jest, do góry.
Tak? Halo, halo? Nie, nie jest włączony. Tak? Jest włączony. Tylko że nie działa.
Raz, dwa, raz, raz, raz. Coś się rozłączyło. A gdzie jest jakiś ten? Proszę. Jakiś wzmacniacz?